Cześć, witajcie na kanale happyhandsvan vlog. Marcowy okres nastał, marcowy ciepły, więc zachęca to do wyjścia z norki i rozbudzenia się po tej zimowej przerwie. Dzisiejszy odcinek będzie o bagażniku Atera Strada DL, który ma bardzo ciekawą funkcję. Kupiłem taki bagażnik używany i chciałem Wam przedstawić pokrótce, jak on wygląda i na czym polega jego wspaniałomyślność rozwiązania, bo może ktoś nie wie, a ma bardzo ciekawe rozwiązanie, szczególnie do busa, do drzwi skrzydełkowych, więc chodźcie ze mną. Bagażnik Atera Strada DL to jest bagażnik trójka plus dostawiana czwórka. Bagażnik chyba w czterorowerowej takiej wersji nie występuje, nie widziałem. Z reguły to jest dostawka na czwarty rower. Niestety ten prześwit jest troszkę mniejszy niż w standardzie, więc nie wiem, jak to będzie zachowywało się przy tym czwartym rowerze. Tak jak wspominałem, bagażnik zakupiłem jako używany. Jest dosyć już tak dojechany. Widać liczne zadrapania i że czas go troszkę już posunął. Jeżdżą auta, więc będzie nam to troszkę zakłócać komunikację, ale może jakoś dam radę. Bagażnik kupiłem na OLX-ie. Cena była dość atrakcyjna, natomiast po otrzymaniu tego bagażnika okazało się, że ma pewne jeszcze uszkodzenia, o których sprzedawca nie wspomniał. Wiedziałem, że nie ma oryginalnych pasków, wiedziałem, że jest poobdrapywany, wiedziałem, że nie ma oryginalnego czwartego uchwytu do roweru. Natomiast nie wiedziałem, że jest pęknięta lampa i nie wiedziałem, że te paski są takie poniszczone. Nie mają, w ogóle brakuje dwóch takich otulin. Pasek jest pęknięty, on ma takie metalowe wzmocnienie w środku, no ale sprzedawca twierdzi, że to kwestia estetyczna, a nie bezpieczeństwa i jakoś tak o tym nie wspomniał. Ale przejdźmy do bagażnika. Zobaczymy, jak się ta sytuacja rozwiąże ze sprzedawcą. A póki co bagażnik ma taką funkcję dość ciekawą, że on nie podnosi się do góry, a wysuwa cały do tyłu. Bagażnik, który dotychczas miałem, rok temu zakupiłem na 4 rowery. Film jest tam wcześniej w wideo, jak ktoś jest ciekawy. Jest bagażnikiem, który ma funkcję odchylaną, Taka wersja budżetowa i to powoduje, że nie jestem w stanie otworzyć tylnych drzwi w busie, by się tam coś dostać. Przy tamtym bagażniku uchwyt na hak jest na tyle wysoko, że już tutaj blokuje mi drzwi. Jestem w stanie ewentualnie tylko wyjąć prysznic z auta. Przy tym bagażniku, może przejdę zaraz do prezentacji, mam lepszy dostęp do części bagażowej. No to prezentacja. Mam nadzieję, że to się nagrało. Jak widzicie, bagażnik cały wyjeżdża do tyłu. Minusem jest to, że ten przewód jest na tyle krótki, że musi być odpięty od gniazda, bo w przeciwnym razie by mi go wyszarpało. Już ktoś wcześniej właśnie nie przewidział tego i te przewody były wyszarpane z lamp. Będę musiał sobie zrobić dłuższe, żeby bezstresowo rozkładać ten bagażnik, ale oto cały plus. Mocowanie, nie dość, że szybko się to mocuje i demontuje, no to nie wystaje mi poza zderzak. Dzięki temu jestem w stanie otworzyć drzwi aż do takiego stanu. O ile mi wiadomo, Opel Vivaro czy tam Mastery, chyba Mastery, no te mniejsze Trafiki, przepraszam, Trafiki i te Vivaro mają na tyle drzwi wąskie, że przechodzą i otwierają się na całość. Rozcież, o, takie słowo. O tyle w Ducato otwierają się do... Ja was przepraszam, tu są sami rajdowcy na tej ulicy. O tyle w Ducato jest to do takiego stanu, natomiast ten stan spokojnie wystarcza mi do sięgnięcia do bagażnika, wyjęcia czegoś, czy z jednej, czy to z drugiej strony. Nawet jak będą rowery, to nie ma z tym problemu, bo wiadomo, jak będzie rower, to jeszcze koło też może blokować, ale podobno właśnie w Vivaro i Trafikach daje radę to. Proszę bardzo, z drugiej strony też będę w stanie podejść, wyjąć co mnie interesuje, przewietrzyć auto, a do tej pory przy tamtym bagażniku niestety, jak był założony, drzwi tylko można było lekko uchylić. A teraz Strada DL. Charakterystyczne jest to, że Ona ma taki półkolistą prowadnicę. Jest jeszcze Atera Strada Sport i różnie to ludzie opisują, więc jeżeli ktoś napisze Sport 3DL, to zwracajcie uwagę, czy ta szyna jest na wprost, czy ona jest taka łyżwowa, bo ta łyżwowa daje nam możliwość odchylenia do tyłu tej platformy. Bagażnik, tak jak mówiłem, wymaga dopieszczenia, przesmarowania zapewne tych prowadnic, wymienię sobie przewody, żeby były dłuższe. Być może wymienię tutaj te mocowania, bo można kupić cały taki element. Tu pasek jest urwany, ale widzę, że to jest dobre, więc można ewentualnie dać nowy pasek. Tu już jest coś też inaczej, bo nie ma tych mocowań. Ale to rozwiązuje mi problem dostępu do bagażów. Tak to wygląda. Przymierzę sobie jeszcze rower, czy to siedzi. Bagażnik jest, wydaje się być stabilny. Jest krótszy niż tamten, więc chyba go będzie mniej bujało, chociaż przy tamtym bagażniku, mimo że go bujało, to naprawdę jeżdżąc po różnych nierównościach nic się z nim dziwnego nie działo, złego, więc też dawał radę, ale przy tym będzie nam wygodniej. Idę po rower. A tak to wszystko wygląda już po nałożeniu roweru. On nie jest do końca wpięty, bo kierownicę muszę dać równolegle do roweru, żeby nie uderzała o szybę. Ale po odsunięciu tak to wygląda. Więc no całkiem przyjemnie. Całkiem przyjemnie, tu się nic nie zmieniło. Nadal jest pełen dostęp do tego wszystkiego. I tyle. Hop, hop, zamykamy. To tylko tak przymierzam, bo tak jak mówię, przy tamtym bagażniku też tak miałem, że kierownica uderza o szybę.
Także jeżeli szukacie takiego rozwiązania, czy też ono Was ratuje, no to to jest to rozwiązanie. Nie ma tutaj tej tabliczki, jaka jest dopuszczalna waga na tym bagażniku, ale to jest w standardzie tam było 64 albo 68 kg. Ogólnie 4 rowery po 15 kg powinny wejść. Niektórzy piszą, że elektryki. No to już pewnie na stronie producenta, jak ktoś jest zainteresowany, spokojnie to znajdzie. Demontaż też nie jest jakiś skomplikowany. Trzeba położyć ten pałąk. Włożę sobie kluczyk. Następuje zwolnienie maszyny losującej. Minęło trochę czasu od filmu o tym bagażniku, więc dogrywam już widok, jak on wygląda po uzbrojeniu w 4 rowery. Są chwycone tylko na razie na tych uchwytach. Nie chwytałem ich tutaj przy kołach, ponieważ no, musiałem sobie dopracować sposób ich mocowania, w jakiej kolejności one mają być ustawione, pod jakim kątem i etc., etc., żeby to wszystko pasowało i było chycone. Bagażnik już troszkę doprowadziłem do stanu używalności, to znaczy poprzedłużałem przewody do kostki, bo wtedy były krótkie i przy odjeżdżaniu od haka bagażnikiem po prostu trzeba było kostkę, wtyczkę wypinać, żeby tego nie pourywać. Więc zrobiłem porządek z kablami. Pododawałem nowe paski, bo tutaj nie było, tam były pozrywane, więc dorobiłem paski.
Dorobiłem gałeczkę zamykaną, żeby tutaj to było zabezpieczone, bo czwarty rower jest chwytany do trzeciego, to jest nieoryginalny uchwyt. No, tak ktoś zastosował. No i zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Dzisiaj robiłem przymiarkę i dogrywam głównie ten film po to, żeby Wam pokazać teraz, jak ten bagażnik zachowuje się po rozłożeniu. Ogólnie chybotliwość jest jakaś. Rowery no, na tym tańczą. Na tym starym bagażniku też było. W sumie nie wiem, czy tak mocno, czy nie. Ale no nie jest on jakiś taki super sztywny. Wszystko zależy, jak to w drodze będzie wyglądało. A teraz postawię kamerę i odjadę bagażnikiem w tył, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Może kamerę postawię tu. Tak to wygląda po odchyleniu. <clears throat> Jak widać, ja nie podpinałem tutaj prądu, ale jest zapas na kablach, także nie ma żadnego problemu, żeby one były wyrywane z kostki. No i mamy dostęp do bagażnika. Przy Ducato nie jest to w pełni dostęp. Tutaj już mam ogranicznik, ale zobaczcie, ja sobie tutaj spokojnie wchodzę. Ja tutaj spokojnie mogę coś wyjąć stąd. Mogę sobie otworzyć drugie drzwi. Tamte przymknę. Przejdę na drugą stronę.
I też mam tutaj dostęp. Stoję swobodnie i na tym mi zależało, by móc swobodnie sobie w jakimś tam zakresie sięgać do bagażnika. Jak widać, no rower nieprzymocowany, więc to tutaj opada. No i teraz spróbuję nagrać, jak montuję bagażnik, czyli zasuwam. 4 rowery, one swoje ważą, więc to też nie jest tak, że tak się jedną ręką to podnosi, ale jak widać w jedną osobę bez problemu jestem w stanie je podnieść, wsunąć. No bajka, bajka. Tu jest klips bezpieczeństwa. On się zatrzaskuje albo trzeba mu pomóc. I tyle. Więc jak ktoś szuka rozwiązania, to Atera Strada DL. To jest 3 plus 1. Tak to wygląda. Troszkę jest ciasnawo. Jeżeli chodzi o ten czwarty rower, no jest mniejsza przestrzeń między tym trzecim a czwartym niż między tymi wcześniejszymi. Ten rowerek jest 24 koła, tamte są już 26. No i się wciska, tutaj nic nie obciera, troszkę trzeba będzie jakieś podkładki dać pomiędzy. O, tu na metalu, bo podczas jazdy może się obcierać. Ale tak, no przyzwoicie to wygląda. Zobaczymy. Mam nadzieję, że jutro już przetestujemy, jak on się zachowuje podczas jazdy, no bo na boki się buja. Tamten też się bujał. Jeszcze jak je chwycę kołami do rynienek i same z sobą, no to tylko i wyłącznie na tej platformie. Takie jest wrażenie chybotliwe.
Ale i auto troszkę się przy tym rusza. Koniec testów. A ja zabieram się do rozbierania tego wszystkiego. Dzięki za oglądanie, za wytrwanie do końca. Trzymajcie się ciepło. Powoli sezon czas otworzyć.